Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic. I w ostatnim odcinku zdobyliśmy starożytną zbroję magiczną i oddaliśmy Uriziel Xardasowi. W tym momencie czekamy tylko na formułę, która powinna być już dostępna, także teleportujemy się do Xardasa, gdziekolwiek mam jego teleport. Pod szóstką gdzieś. Tutaj. Dobra. Pyk, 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 pyk. Dobra. Więc mamy zbroję.
Jak widzę, znalazłeś zbroję runiczną wykonaną z magicznej rudy.
Znalazłem ją w zatopionej wieży, w jednej z tych starych skrzyń.
Należała kiedyś do tego samego generała, który dzierżył Uriziel w bitwie z orkami.
Mam tylko nadzieję, że przyniesie mi trochę więcej szczęścia niż jemu. Przygotowałeś już formułę, która przywróci Urizielowi jego dawną moc?
Tak, wszystko gotowe, ale sam nie dasz rady jej użyć.
Dlaczego nie?
Będziesz musiał dotknąć mieczem źródła mocy magicznej. Dokładnie w tej samej chwili jakiś mag musi wypowiedzieć formułę.
Zatem muszę sobie poszukać kogoś do pomocy.
Weź formułę i przywróć Uriziel do jego dawnej świetności. Będzie ci wkrótce potrzebny.
Okej, tutaj, uwaga. 51, ponieważ to jest kwestia z tym, że jestem magiem, jak to możecie zaraz zobaczyć. Zresztą zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądać.
Witaj.
Jestem magiem. Nie wiem, czy potrafię posługiwać się mieczem takim jak Uriziel.
Jest na to sposób, ale najpierw naładuj miecz magiczną energią. Wróć jak najszybciej.
Z tego co wiem, dostaniemy runę w zamian za Uriziel, ale nie jestem pewien. Słyszałem, że ta runa jest taka niezbyt ciekawa, więc nie jestem pewien, czy wziąć sobie Uriziel i po prostu wyuczyć się lepszej walki bronią dwuręczną, czy wziąć sobie miecz. Ale dobra, na początek, tak jak mówił Xardas, przeteleportujemy się do magów wody.
Witaj, przyjacielu, dawno się nie widzieliśmy.
Cześć, Milten. Wiele się wydarzyło od naszego ostatniego spotkania. Chętnie bym ci wszystko opowiedział, ale chwilowo nie mam czasu. Bardzo się śpieszę. Potrzebuję twojej pomocy.
Co się stało? Jak mogę ci pomóc?
Chodźmy w jakieś ustronne miejsce, gdzie będziemy mogli spokojnie porozmawiać.
Dobrze, chodź za mną.
Okej, a więc Milten będzie tym magiem, który nam pomoże. I zresztą zaraz mu wszystko wyjaśnimy spokojnie.
A teraz mów, co się stało?
Muszę wykorzystać magiczną energię kopca rudy, a wolałbym nie pytać magów wody o pozwolenie.
Żartujesz sobie ze mnie.
To nie pora na żarty. Mówię poważnie. Spotkałem Xardasa, nekromantę. Wypełniam jego polecenia.
Xardas? Zaczynasz mnie przerażać. Nikt z nim nie rozmawiał, odkąd opuścił stary obóz.
Ja rozmawiałem.
Do czego potrzebna ci jest energia kopca rudy?
Muszę ją skumulować w tym oto mieczu.
Cóż za niesamowita broń!
Nazywa się Uriziel. Xardas dał mi magiczne zaklęcie, które pozwoli mi przenieść energię. Będziesz musiał je odczytać, podczas gdy ja dotknę rudy mieczem.
Mówisz, że trzeba je tylko odczytać? Ale Saturas i jego magowie nie puszczą nam tego płazem.
Musimy zaryzykować. To bardzo, bardzo ważne. Ważne dla wszystkich mieszkańców kolonii.
Nic nie rozumiem.
Dzięki temu wydostaniemy się na wolność. Musisz mi zaufać.
Dobrze, po tym wszystkim, co dla nas zrobiłeś, ufam ci bezgranicznie. No i wygląda na to, że nawet Xardas darzy cię zaufaniem. Spotkamy się przy kopcu Rudy. Tylko nikomu ani słowa.
Dobrze, zatem spotkamy się przy kopcu. Do zobaczenia.
Dobra, a więc wiecie co? Zrobię jedną rzecz, zanim jeszcze pójdę na dół. Save od razu. I jednak wezmę sobie mistrzowskie nauczanie, mistrzowskie posługiwanie się bronią dwuręczną. Chcę mieć Uriziel jako broń, nie chcę mieć żadnej runy, chcę mieć po prostu
Witaj.
miecz. Tylko kto mnie mógł nauczyć? Orik?
Witaj.
Lee mnie chyba mógł nauczyć.
Witaj.
Jesteś szefem najemników, tak?
Zgadza się, chłopcze.
Czym zajmuje się najemnik w służbie magów?
To proste. Pilnuje rudy i broni magów. Od czasu do czasu magowie.
Dobra, wiecie co? Kurde, Lee mnie chyba mógł nauczyć bronią dwuręczną, tak mi się wydaje. Orik? Orik nie? Jak leci, to dowodzi, nie przydałby się dodatkowy człowiek, koniec. Kurde. Broń dwuręczna, kto mnie mógł nauczyć? Wydawało mi się zawsze, że Lee, ale...
W ogóle dziwnie klatki mi tu spadają, no ale okej. Okay. To ciekawe. W takim razie. Może ty?
Witaj.
A, nie. Kurde. Torlof, może ty?
Witaj.
Kim jest?
Nazywam się... Brałem to chyba ten sposób.
Dobra. Nie chcę z nimi gadać, tylko się dowiedzieć, kto może mnie nauczyć walki bronią dwuręczną. Tak jak mówię, zawsze wydawało mi się, że to był Lee, ale Lee...
Witaj.
Co myśli?
Tym razem
Fuck. No z tą już też gadałem.
Witaj.
Kurde, no naprawdę.
Mogę przejść?
Serio chciałem się nauczyć walki bronią dwuręczną, no. No dobra, widać to jest jakiś znak, że nie mam używać jej jako broni. No dobra, trudno. Niech będzie i tak. Więc schodzimy do kopca Rudy. Czeka tam już na nas Milten. Będzie też filmik, który chyba będę musiał wkleić w montażu, bo mi się raczej on nie wyświetli. Wam zresztą też nie na nagraniu, więc dodam go pewnie w montażu. Ale okej. Czy ja dobrze idę? Chyba dobrze. Dobra, tu jest Milten, więc robimy save'a. I let's do this!
Masz miecz i zaklęcie?
Proszę. Oto ono. Jesteś gotów?
Nie, ale nie mamy wielkiego wyboru. Teraz albo nigdy.
Zatem do dzieła.
Gotowe.
Niesamowite. Ten szary kryształ rozbłysnął pięknym błękitem.
Dobrze, że wszystko widzę, bezimienny, tak? Tak jak mówisz, ładna ściana.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ale wzrok bezimiennego...
To dobry znak. Wygląda na to, że cała energia z kopca została przeniesiona na miecz. Ale nasze działania zwróciły uwagę strażników. Teleportuj się stąd, natychmiast.
A co z tobą?
O mnie się nie martw. Coś wymyślę. Uciekaj stąd. Już!
Okej. Pięknie, pięknie macham tym mieczem. Dobra. No to uciekamy. Teleportacja do Nekromanty 6. Okej, więc mamy Uriziel, który zadaje 120 obrażeń. Zadaje również obrażenia od ognia 30. I nie potrzebujemy żadnej siły, aby go nosić. Problem w tym, że no tak jak widzicie, moje posługiwanie się bronią dwuręczną wygląda tak. I to jest jedyne, co mogę zrobić. Żadnego komba nie mogę zrobić z tym mieczem. I raczej nie znam nikogo, kto mógłby mnie nauczyć się nim posługiwać. Wydaje mi się, że tylko Kor Angar w obozie Bractwa może mnie nauczyć posługiwania się bronią dwuręcznym, ale on mnie raczej nie będzie mógł nauczać ze względu na to, że nie jestem członkiem Bractwa. Więc wydaje mi się, że będziemy musieli zamienić go na runę. No ale zobaczymy.
Witaj.
Udało mi się. Uriziel znów posiada magiczną aurę.
Niesamowite. Miecz odzyskał swą dawną moc. Dysponujesz teraz nie lada orężem.
I jeszcze musi karetka jechać. Ja pierdolę. Chociaż nie, pojechała. Gdzieś skręciła, to dobrze. No dobra.
Powiedziałeś, że będę mógł posługiwać się tym mieczem, mimo iż jestem magiem?
Przyjrzyj mu się uważnie. Zauważyłeś zapewne ten duży błękitny klejnot zatopiony w ostrzu. Cała energia magiczna miecza skumulowana jest właśnie tutaj. Jeśli usunę klejnot, będę mógł stworzyć magiczną runę posiadającą wszystkie te cechy, które czynią Uriziel tak szczególnym orężem.
Magiczna runa stworzona z Uriziel?
W bitwie ta runa będzie równie niebezpieczna co sam miecz. Ale nie zapominaj, że jedynie mag szóstego kręgu może zapanować nad tak potężną magią.
No dobra.
Chcę, żebyś usunął klejnot z Uriziel.
Od tej decyzji nie ma odwrotu. Jesteś pewien, że chcesz, abym usunął klejnot?
Tak, zrób to.
Jeśli tego właśnie chcesz, proszę, oto miecz i runa.
Dobra. I co nam to dało? Mamy Uriziel, który dalej jest bardzo dobrą bronią, zadaje 90 obrażeń. I dostaliśmy runę, która nazywa się... Jaką runę ja dostałem? Fala śmierci Uriziela. No cóż, koszt ma na 10, a dla porównania ognista burza też 10. To spoko. Okej. No więc mamy Uriziel i co z tego, nie jest mi on potrzebny raczej teraz, więc nasza stara broń. Wiecie co, bo ja bardzo Urizielem bym chciał walczyć, ale tak jak mówiłem, no w nowym obozie myślałem, że Lee będzie mógł mnie nauczyć walki nim, ale jednak nie. Więc ja nie widzę za bardzo innego sposobu. Przecież nie będę walczył Urizielem, którym mogę machać tylko w jeden sposób. No dobra, ale zanim pójdziemy do Świątyni Śniącego, aby stoczyć z nim ostateczną, finałową bitwę, zwiedzimy sobie jeszcze jedno miejsce. Aby przypomnieć pewnym ludziom o tym, co zrobili. Tu na wszelki wypadek nowy save sobie zrobię. A więc tak, pierwsza rzecz. Po co żeś to wywalił? Fala śmierci Uriziela na 9 i teleportacja do magów ognia na 10.
Hej, ty!
Hej, ty!
Uciekaj, albo wezwę straż.
Podejrzewałem, że prędzej czy później ktoś spróbuje użyć pentagramu, ale w odróżnieniu od tego zdradzieckiego kowala Stone'a, ciebie już nie potrzebujemy.
Gdzie jest Stone?
Nie masz tu czego szukać.
Ale to się twardzi, co? Co jest? Co byś chciał? What the fuck? Nie wiem pojęcia, co się stało.
Szczęście, już miałem wyklepać ci buźkę.
Okej, muszę jakoś uciec, żebym mógł użyć tego zaklęcia całego. Dobra, jak on działa? Czemu to nie zginąłeś? Teraz zginąłeś.
Dobra. Kto do mnie strzela cały czas? No, że ja Giń, frajerze. Giń, powiedziałem. Nie chcę ginąć. No Jezus Maria, no ja pierniczę, ile was jest? Boże, to jest nienormalne. Dajcie mi się uleczyć. Nie dali mi się uleczyć. Co za chuje, ja pierdolę. Dlatego mimo wszystko wydaje mi się, że korzystanie z samego Uriziela byłoby o wiele lepsze, ale ich z chęcią bym go używał, ale no co zrobię, jeżeli nie mogę się nauczyć w żaden sposób walki bronią dwuręczną u nikogo. Magowie wody byli chyba moją jedyną nadzieją, ale nikt mnie tam nie może, bo Lee chyba uczył, ale co zrobić? Chyba tylko jakbym był najemnikiem, mógłbym się nauczyć. No ale cóż. Jeszcze raz, jak to wygląda? Zaznaczę sobie to. I zaznaczę sobie to. Teleport magowie ognia.
Hej, ty! Co tu robisz? Uciekaj, albo wezwę straż.
Podejrzewałem, że prędzej czy później ktoś spróbuje użyć pentagramu.
Dobra, to już słyszałem.
Brać go! A ja!
Brać go, chłopcy, posiekać. Ej. O. Okej, muszę znaleźć teraz ten spell, gdziekolwiek ja sobie go dałem.
Masz szczęście.
Kurde, na jaki...
Chętnie bym ci pokazał.
Gdzie ja dałem?
Masz szczęście.
No co znowu chcecie ode mnie? Boże! Gro! Gro! Coś... <sighs> Nic zrobić nie mogę, nic, kompletnie nic. Kompletnie zero. Ja je... Kurwa, gro! Dobra, nie mam wyjścia. Wiecie co, wyłączę nagrywanie i wrócę do was za chwilę. No dobra, a więc jestem z powrotem i wiecie co, w tym starym obozie dzieją się dziwne rzeczy, jakoś gra mi się buguje, nie wiem, jakby jakaś postać chciała mi coś powiedzieć po drugiej stronie w ogóle obozu gdzieś się znajduje i coś mi chce powiedzieć, przez co gra się baguje, nie wiem, o co chodzi. Więc mimo wszystko ten stary obóz zostawimy jednak w spokoju.
O wiele łatwiej byłoby mi z tym mieczem, nie tak już mówiłem, ale no to trudno. No dobra. Czyli tak. Ja tu zaskakuję. Nie będę tego komentował. Zły przycisk wcisnąłem, dobra, nieważne, tego nie było. Dobra. Nie mam żadnej mikstury szybkości czy coś. Nie, kurde, to zręczności tylko. No dobra, to biegniemy. I kurde, szkoda mi trochę. Bo tak jak no już mówiłem sporo razy, ale naprawdę chciałbym mieć ten miecz jakby naładowany. Bo jednak mimo, że to jest potężna runa, to jednak wolałbym mieć miecz w tym przypadku. No ale jak już mówiłem, nie potrafię się nim posługiwać, więc to raczej i tak nie miałoby żadnego sensu, żebym ja nim walczył. Więc bywa i tak, ale myślę, że w samej świątyni Śniącego już sobie z tą runą bardzo dobrze poradzimy. Taką mam przynajmniej nadzieję. Siema Fredzi! Wy tu dalej czekacie na mnie? Patrzcie, jacy wierni. Kurde, to oni tu mogą nowy obóz założyć. To przejmujecie obóz sobie tych orków i to jest teraz obóz Fredów. Nie, to jest miasto. To było miasto orków, nie? Więc to jest miasto Fredów w tym momencie. Tak. Przejmuję to miasto w imieniu wszystkich Fredów żyjących na naszej ziemi. Dziękuję za uwagę. Dobra, i hyc, i hyc, i hecz, i hecz. Okej. No i jesteśmy. Mam nadzieję, że mam wszystkie te miecze tych kapłanów swoją drogą. Ile ja ich mam? Gdzie one są? Ostrze światła. Raz, dwa, trzy, cztery i piąte będziemy mieć od tego ostatniego kapłana, więc chyba wszystkie. Bo pamiętam, że raz jakoś tak się dziwnie zaciąłem, ale to było chyba jak pierwszy raz grałem w tą grę w ogóle. Tak się dziwnie zaciąłem, że nie miałem jednego z tych mieczy i nie mogłem przejść w ogóle do samego śniącego.
Ale teraz mam chyba wszystkie, więc jest ok. Dobra. Ogólnie ciekawe, czy skończymy tą grę w ogóle. Czy skończymy Gothica w tym odcinku. Ile mi zostało czasu? 2 minuty. Wiecie co? Chyba nie. Zrobimy tak, że przed samym śniącym ja zakończę odcinek i następny, ostatni, już na pewno ostatni odcinek to będzie ostatnia walka ze śniącym. Będzie koniec Gothica, koniec naprawdę świetnej serii. Chyba najlepszej serii gier, które kiedykolwiek powstały. Już tego pełzacza zostawię w spokoju. Uciekaj, paskudo. No dobra. I kurde, że to już jest tak blisko, tak blisko końca. 3 lata nagrywania Gothica za niedługo się skończą. Za niedługo po raz ostatni pożegnam się z wami. Znaczy może się tak za bardzo nie mówmy koniec, no bo wiecie. To jest przedostatni odcinek, nie ostatni. W ostatnim odcinku będę tak mówił, ale nie jestem pewien, czy będzie czas na takie rozmyślania, można to tak nazwać. O Bozie, Bozie. No dobra. Jesteśmy już w naszym miejscu, z którego całkiem niedawno uciekliśmy. Więc save od razu. 53. I tak. Czy ja mogę tylko Urizielem zabić, czy mogę też tym? Nie jestem pewien, zaraz sprawdzę. To było trochę dziwne swoją drogą, no ale okej. Zaraz sprawdzę. Robię ci coś? A z Uriziela? <laughs> Dobra, a z tego czaru? Tak w ogóle to jakoś nie jest zbytnio przejęty tym, co się dzieje wokół niego. 9. Teraz dopiero czymś się... Coś się mu stało. Grasz, Warak, Auras, coś tam zginął. Od pierścienia śmierci. Dobra. Ja sobie go może jednak będę miał w pogotowie, bo z tego co pamiętam tutaj będą ci strażnicy. Serio tego nie zabija za jednym razem?
No bez jaj, no ja pierniczę, no ty gnoju głupi. Frajer. Czy ich tam jest więcej w ogóle? To jest apokaliptyczny... Nie, co ty miałeś napisane w ogóle nad sobą? Kim ty byłeś? Apokaliptycznym? Apokaliptyczny strażnik, what the fuck? Co miałeś przy sobie? To co każdy w sumie. No dobra, i jesteśmy przed wejściem do Śniącego. Także ja tutaj robię save'a 54. I zapraszam was na ostatni odcinek Gothica, który pojawi się za jakiś czas. W tym momencie ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie.